Jakby co?
Otwórz, otwórz. Ale miodzio, kurwa.
Świnia to jedna kurwa świnia.
Czuć hebla, ale...
Heble, no.
Ale pięknie to poszło, gładko, kurwa.
Fajnie.
Kurwa, czyściutko.
No, dobrze mi się jechało.
Ty, powiem ci, może być z tego, kurwa, rekordzik.
Tak, ja mam włączony ten. Dobrze, fajnie mi się jechało. Nawet mi się dwa razy udało tak fajnie wrzucić w
Dobre, kurwa, nie? Takie
Spoko. Fajnie klei. Dużo lepiej niż kiedyś, jak było na tym takim...
fajny klej.
Tym spoko.